Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i dzisiaj chciałbym wam troszeczkę poopowiadać o tym, że G27 podzieliło się na dwa sojusze. I o, czekajcie, bo piesek sobie gdzieś tam teraz tupta. I nie jest to tak, jak większość pewnie uważa, że o Boże, G27 się rozpadło. Nie, całkowicie nie. Jaki jest u nas zamysł? W tym momencie, jak sami możecie zauważyć, startujemy z Moskwą. Tylko czekajcie, już wam pokażę. Teatr podboju. Za 2 dni ruszają te zapisy itp. itd. I teraz tak, w naszym przypadku, pomimo tego, jak wielu z Was czy z innych osób twierdzi, że przegraliśmy ten Kair z topem i z masem, to wbrew pozorom mamy bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo chętnych graczy do przyłączenia się do nas. Jest ich aż tak dużo, że nie jesteśmy w stanie ich pomieścić w naszym głównym sojuszu. I teraz tak, normalnie G27 ma swój jakby subsojusz A27, który przyjmuje tych słabszych graczy lub tych graczy, którzy sobie chcą zrobić troszeczkę przerwę od gry i nie będą tak bardzo aktywni. Problem jest taki, że A27 wzięło udział bodajże teraz w San Francisco czy w Moskwie, no jednym z tych miast, i na moment, w którym oni biorą udział w Moskwie, nie mamy gdzie przyłączyć te osoby. Na szczęście mieliśmy tutaj jeszcze dodatkowo jeden taki sojusz, który miał rozbudowane wszystkie te badania na maksa i on tam był bodajże TK1 i przemianowaliśmy go na 27G. I o co teraz chodzi? Część graczy u nas przechodzi do tego sojuszu, a część pozostaje. Mniej więcej wyrównujemy siły, żeby obydwa sojusze miały mniej więcej po tyle samo. Jest to tylko przejściowy etap po to, abyśmy mogli na spokojnie połączyć, zmieścić w tych dwóch sojuszach te wszystkie osoby chętne, które się teraz znajdą w tym sojuszu. I co dalej? Poza pokończeniu tej Moskwy, którą teraz będziemy mieć, po 125 graczy z największą ilością zabójstw, zarówno z G27, jak i z 27G, dojdzie do tego naszego G27 głównego sojuszu, a reszta osób, która nie spełni tych wymagań, pójdzie sobie na spokojnie do A27. To znaczy tak jakby Akademia, która bierze, jest to też sojusz, który bierze cały czas udział, więc tam ewentualnie zrobimy chwilowy postój, aby te osoby, które nie zmieszczą się do głównego składu, pójdą do składu A27. Jeżeli A27 będzie całkowicie wypełniony, no to <clears throat> dobra, już do Was wracam. Przepraszam. Tak inaczej ja to skończyłem. Na tym, że jeżeli A27 będzie całkowicie zapełniony, To jeszcze będziemy mieć trzeci sojusz 27G. I teraz czasami mnie pytacie, czy jest możliwość dołączenia do tych akademii lub do tego sojuszu. Mi się wydaje, że tak, jak najbardziej. Wydaje mi się, że na pewno w 27G po zakończeniu tej Moskwy będzie bardzo dużo miejsca. A nawet <clears throat> w A27 nie ma tyle, nie jest chyba całkowicie oblężony ten sojusz. Tylko nie mam tego przy sobie, nie mam tutaj teraz w tym momencie sprawdzić, ja nie chcę mi się ganiać po mapie. I teraz tak. My tutaj mamy w tym momencie, nie wiem, z 37 bilionów, jakoś tak. Poczekajcie, żeby was nie skłamać. Na ten moment jest 34 biliony. Mi się wydaje, że do około 30 bilionów zjedziemy z siłą. Powstaną dwa takie sojusze po 30 bilionów. No to powiem Wam szczerze, że pewnie po połączeniu tych najlepszych graczy to tam też pewnie sięgniemy powyżej 55, może nawet i 60 bilionów po tym sezonie Moskwy. I to jest taka pierwsza, najważniejsza informacja, z którą chciałem się z Wami podzielić, bo na pewno będą zapytania. Ja akurat, jak było to też dzielone, bardzo proste, numery parzyste zostawały w G27, numery nieparzyste przechodziły do 27G. To jest zwykły podział, później na samym końcu, pewnie tam dzień przed już dołączeniem do Moskwy zrobimy delikatne korekty, aby to w miarę wypoziomować te siły, żeby to było na ten, no oczywiście w tej Moskwie, jeżeli trafimy, a pewnie trafimy razem, no to standardowo ten sojusz będzie grał jako te dwa sojusze będzie grał jako jedno. Druga sprawa, o której chciałbym Was tutaj poinformować, to jak wczoraj Wam mówiłem mniej więcej, no dobra, tam koło fortuny to pal licho, dezorientacja. Mi się udało już ją zakończyć, tutaj widzicie nagrody pozdobywane. To są bardzo fajne nagrody, słuchajcie, tutaj jest 10, 8, 24, 28, 30 tysięcy kluczy jest z samej tej nagrody, 35, 38, 40 tysięcy kluczy. Bardzo duża ilość. To tak naprawdę wykonywanie tych zdobywania flag i bunkrów naprawdę opłaca się. Szkoda, że tutaj nie dołożyli na przykład z 2 lub 3 te komponenty, wtedy to miałoby o wiele więcej sensu, chociaż albo tutaj plus 1, żeby tutaj te dwa komponenty dostawalibyśmy, zwłaszcza do jednostek lądowych, czy nie lądowych, powietrznych, ponieważ z tymi komponentami jest naprawdę problem. I co tutaj jeszcze dalej? Tak jak Wam tłumaczyłem, bojowe zaszczyty. I słuchajcie, wczoraj to był hit. Ja jak poszedłem spać, nie wiem, coś koło północy, już nie pamiętam, ja tam wam tu pokazywałem, miałem około 110 milionów siły i byłem pierwszy. Patrzcie, co się wczoraj od Janie Pawliło. Patrzcie. Czekaj, będę mógł to cofnąć.
No mniejsza z tym, to wam pokażę. Ja wczoraj miałem 110 o... <clears throat> Przepraszam, o coś koło północy i poszedłem spać. Gracz jakiś tutaj ten zdobył 181 milionów. On przebił mnie wczoraj jeszcze o 70 milionów. Nie wiem, ile on zbierał tych surowców na badaniach, ale musiała być to olbrzymia ilość. I patrzcie, on ma zaledwie 108 milionów. I to wam cały czas tłumaczę, że nieważne ile masz się mocy, tylko jak dużo byłeś w stanie oszczędzać. Ja chyba coś czuję, że przed następnym takim eventem, w którym zdecyduję się na wydawanie, to chyba sobie pooszczędzam trochę dłużej niż te 3 tygodnie. Bardziej może będę oscylował w około półtorej miesiąca, żeby faktycznie z takimi gigantami tutaj konkurować. Na ten moment ranking przekładuje się taki, że ja jestem trzeci. Tutaj ci dwaj gracze wczoraj zrobili, jeden zrobił 180 milionów na badaniach, a drugi zrobił 160 milionów na badaniach. Ja byłem chyba bodajże wczoraj trzeci, tak, z tego co kojarzę. Tutaj tkacz iluzji, ja jego kojarzę. On był właśnie w naszym sojuszu i on właśnie przyszedł do A27. I zobaczymy teraz właśnie, ile ma A27. Widzicie, A27 to jest tylko 170 graczy na 255. Tutaj jeszcze jest 80 miejsc na spokojnie do zdobycia. I oni tutaj z troszeczkę mniej aktywnym sojuszem mają, patrzcie, też 25 bilionów siły, więc tu też jest niemała ilość. I też chłopaki biorą udział w tych wydarzeniach i też dobrze się tam mają. Dobra, i teraz tak, jaki jest plan? Plan na dzisiaj standardowo, aha, wszedł jeszcze memoriał oficerski, o którym Wam też chciałbym powiedzieć. Ja ogólnie miałem tutaj ponad 150-160 tych popiersi, bo to nie miałem co z nimi zrobić. Tak jak ostatnio Wam tłumaczyłem, kupon uniwersalny wykupiłem, amunicję, bo ona się zawsze przydaje, surowce i najważniejsze 20 statuetek oficerów. I to jest taki must have, który powinniście zawsze wykupywać, a resztę według uznania. Ja już tych komponentów zębatek nie kupuję, zwłaszcza do jednostek lądowych, ponieważ mam ich aż nadmiar, tam nie wiem, ponad 100 tysięcy mi zbywa. Na ten moment nie są one mi potrzebne, więc szkoda inwestować. No i w tych bojowych zeszytach dzisiaj mamy standardowo czwartek, czyli rekrutujemy sobie za... Czekajcie, tu mam 13 milionów dopiero, ale tutaj na spokojnie jeszcze będę miał okazję zrobić, tak wam powiem, 3-5 takich rzutów, no to około tych 15 milionów, tak do 28 milionów pewnie dzisiaj tutaj dojdę. Nie wiem, jakie będę miał szanse zająć tu jakąś topową pozycję, bo jak będzie to <laughs> samo co wczoraj, no to będzie mi ciężej. Czy jest szansa na tą wygraną? Jest. Jest już, nie czuję się aż tak pewnie jak na początku.
Ponieważ tych dwóch graczy mnie dość mocno zaskoczyło. Patrzcie, ten KRF, on, patrzcie, on ma tylko 90 milionów, niecałe 91 milionów siły, a jak mocno zbierał surowce i jak teraz mocno wystartował. Mega spoko. Podziwiam takich graczy, bo każdy, jak sami widzicie, ma szansę zdobywać te nagrody. Ja tutaj wydaje mi się, że może jak nie uda się o pierwsze, to może o drugie miejsce powalczę. No tutaj jest strata, jak widzicie, 55 milionów, ale jest to do nadrobienia. Dzisiaj troszeczkę się nadrobi. Tych surowców jeszcze troszeczkę mam, ja cały czas je dozbieram. Tak samo jak oni. Jeszcze mam troszeczkę pozostawionych zapasów w kampanii. Zobaczymy. Zbliżają się też również wydarzenia spadochroniarzy. Wydaje mi się, że może tutaj uda mi się troszeczkę więcej zdobyć nagród niż tutaj dla tych graczy. I tam też się może troszeczkę odbija. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Na razie nic więcej. Od jutra rusza salonik. Co my tu będziemy w saloniku robić? Będziemy dalej kończyć nasze Ostrze Narodu. I co jeszcze jedna fajna informacja dla Was, pewnie już zauważyliście, mamy już nowego oficera, no Lady Liberté dołożoną. To jest oficer właśnie z tych saloników. Ja osobiście, oczywiście z saloników jest Profesor Bull, Liberté i jest jeszcze Ostrze Narodu. Jak sami widzicie, Ostrze Narodu, po nie wiem, ile to wystartowało, pół roku, może rok. Mi się na razie udało zdobyć tutaj tą jedną umiejętność maksymalnie taktyczną. I teraz jedziemy po kolei na następne umiejętności. Teraz jakbym to robił, przez to, że będzie ten update 7.0, to już w tej umiejętności bym nie dawał, ponieważ taktyczna umiejętność nie jest obligatoryjna do dodawania skilli na poszczególnych oficerów, tylko te pozostałe trzy, więc pewnie bym tą chciał ulepszyć na maksa, no ale już tego nie cofnę, więc będę sobie ulepszał tutaj. Oficer ten mega dobry, jak sami możecie sprawdzić, ja już go omawiałem pokrótce. No dla mnie to będzie standardowo topowy. Nie podoba mi się tylko, że <clears throat> to zwiększenie o 1. Nie wiem, jak to będzie, bo tutaj nie ma ograniczenia do 5 pól na mapie. Nie wiem, czy deweloperzy sami, czy tam Lilith sami nie ograniczą do maksymalnego zasięgu 5 pól. Jeżeli nie będzie miało tego, to jak standardowo Wam mówiłem, tutaj połączenie tego oficera z Szewczenko będzie wombo combo i ten, kto nie będzie miał tego oficera, będzie miał olbrzymią przewagę na polu bitwy w porównaniu do osób, których nie mają tego oficera. Niestety, tak jak się spodziewałem, ta gra idzie troszeczkę w złą stronę. Ona ma dużo dobrych cech, których ja popieram. Niestety dawanie takich oficerów z taką różnicą, no słuchajcie, tu jest 2000 obrażeń. Przykładowo oficer, który mamy Szewczenko, ma zaledwie 1200, tak? Tutaj się jeszcze mamy inne dodatkowe obrażenia, no ale oni też mają jakieś tam umiejętności. 1200 do 2000, olbrzymia różnica. A wydanie 720 statuetek zarówno tutaj, jak i tutaj.
boli, zwłaszcza że tutaj trzeba wszystko wykupywać. Ja wiem, że to jest tylko dla nielicznych graczy, ponieważ nie wiem, tak sobie licząc pewnie lekką ręką wydanie tutaj, nie wiem, 10-15 tysięcy, żeby zrobić tego oficera na maksa, no to nie każdy sobie to może pozwolić. Dla niektórego gracza to będą drobniaki, które mu zbywają, dla niektórego to będzie 3-miesięczna na przykład pensja, tak? Więc to na spokojnie, no to jak ten oficer nie miał tylko tej umiejętności, tego by nie miał, to spoko, to nie byłby taki OP, ale już z tą umiejętnością robi się tragicznie. Dlaczego? Ponieważ taki oficer, mając zasięgu 6 pól, będzie niszczył każdą inną jednostkę i tamta jednostka nie będzie mogła się w ogóle obronić, nie będzie mogła mu zadać obrażeń. No ale to tam już to jest też tam dla mnie moja prywatna opinia. Może wy się z tym nie zgodzicie, stwierdzicie, że wcale nie jest taki potężny. Co tutaj jeszcze bym Wam chciał powiedzieć? Tutaj, jak Wam tłumaczyłem na ostatnim filmiku, udało mi się zdobyć ten maksymalny próg, więc już jutro tutaj będziemy sobie mogli celebrować zamknięcie tych badań na czołgach. Będzie to moje już ostatnie badanie. I później co? Później będziemy przechodzić chyba na artylerię, ponieważ to jest to druga jednostka, którą ja będę starał się ulepszać. Ewentualnie na samoloty, chociaż no wiecie, no, na te badania nie mam tych już surowców. Tutaj powolutku w badaniach odnośnie podstawowej obrony miasta. Te badania od wzroście wskaźnika regeneracji pomijam na samym początku standardowo, więc zostało mi tylko de facto wykończenie tych obrażeń męczenników w tym garnizonie i to mi się raczej uda zrobić w tym tygodniu do końca. I potem zostają te takie 6 takich badań mniej istotnych, które raczej wydaje mi się też uda mi się skończyć pewnie za jakieś 2 tygodnie i te badania już zakończymy i będę mógł Wam tutaj pokazać, jakie badania występują w zaawansowanej obronie miasta. Dobra, z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!